Dzień dobry Państwu.
Witam.
Śniadanko moje. Dzień dobry, panie redaktorze, śniadanko moje. Gołąbeczek, herbatka i chrzanik.
Chrzanik do testu. Rocznik.
Rocznik 2007. 2007. <laughs> Chlebek Boży.
Chrzanik? Do tego chrzanik?
Tak.
No, jak tak?
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
A ja zabieram. Nie ma chrzaniku dla ciebie. Chrzanik? No chrzanik do tego? No ty jak nie wiadomo kto. I to jest wspaniały posiłek, który gołąbeczek.
Przyleciał na kraty.
To można ketchup sobie.
Kto upolował tego gołąbka?
Gołąbka? Ja za nogi.
Major.
Leciał, ja za nogi musiał chwycić go i na glebę i chlaś, chlaś, chlaś i został się. No. To jedz, kurwa, wszystko zjedz. Ja nie wiem, ja tego człowieka nie potrafię rozumieć. Gołąbki w tym. Wszystko. Na święta to ja będę wszystko, myślisz, kupywał? Wszystko zjesz, a później, tak jak w tamtym roku, niczego
Nie będzie.
No nie będzie niczego. No twoje to jest powiedzenie. Nie ma niczego, nie będzie niczego. I właśnie chciałem pozdrowić tych wcześniej co tych chłopaków dwóch, co byli, co te z tymi koszulkami, tam bluzy i kubki, żeby po prostu tak starali się, żebyśmy my mieli po prostu coś z tego, a nie tak, żeby ktoś zarabiał na nas. I po prostu i chciałem te osoby pozdrowić, co byli wczoraj u nas, wspaniali ludzie. O, jeszcze chipsy. O, bardzo dobre.
To niech sobie je. To jedz już. Zjedz wszystko i ja... Powiedziałem tobie, że ja nic nie będę kupywał. Masz sobie, wyrzuć to. Do śmietnika. Wyrzuć to do śmietnika.
Jak chcesz to.
Już pół słoika opierdol... Przepraszam, że tak powiedziałem. Coś. Bo ja mówię prawdę, jak jest ogółem.
Prawda to w Moskwie.
O, jaki ty kurwa mądry jesteś. To uciekaj do Moskwy, tam do swojej rodziny.
I już nie ma prawdy w Moskwie.
Tak.
Bo zginęła prawda.
Prawda. Ty zawsze prawdę mówisz. Ludzie ogółem są.
O, gołąbek.
No sobie jedz smacznego. Ja nie będę jadł. Ja lapsa dam. Niech sobie pies zje. Ja pójdę, o, ja mam. Ja mogę sobie nawet i taksówkę zamówić i pojechać taksówkę. Co, myślisz, nie mogę zamówić taksówki?
A proszę bardzo.
I pojechać sobie taksówką, wziąć sobie pyszny obiad, zjeść. Ja wczoraj nagrywałem. Byłem w restauracji, bo ja nie będę czekał. Bo ty powiedział, że ty do Tereski nie będziesz chodził. A ty wczoraj przyznał się, że ty był. Po co kłamiesz? Tak samo skłamałeś?
A co, nie mogę chodzić do kobiety?
Tak samo skłamałeś, że portfel jest u straży miejskiej.
Lubię przyjechać.
Wyjaśnić, że i tam było napisane, że nic nie było, tylko dokumenty, plecak, wszystko. Co się patrzysz tak na mnie, dziko?
Bajer.
Nie, po prostu ja nic nie będę wypowiadał się. Sobie rób to, co chce.
Proszę się panowie nie kłócić. Od tego zacznijmy.
Ja się nie kłócę, ja jem. Ja jem spokojnie.
Co jedz? Smacznego ci życzę, już.
A dziękuję.
Ja nie będę tego jadł. Masz sobie to zjedz. Sam ty będziesz jadł. Ja sobie ubiorę się, umyję się, pojadę sobie na obiad. Zjem sobie normalnie.
Zamknę tą kamerę, nie.